Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Tobociak i witam was w kolejnej serii na moim kanale. Kontynuujemy nasze ogrywanie randomowych mapeczek. Tym razem wypadło na Necropolis. Nie wydaje mi się, że wspominałem to w serii o Inferno i w ostatnich odcinkach ogrywanej serii Inferno. Natomiast tak, następny jest Necropolis. Kontynuujemy naszą serię Zamków Złych. Najpierw było Inferno, teraz kontynuujemy Nekropolią. Oczywiście jeszcze zanim zaczniemy, to tutaj jeszcze dostroję mapkę tak jak powinna być. Tu jest tak jak najbardziej. Standardowo 7 botów przeciwko nam. Mapeczka na template 6LM10A, żeby właśnie tak się zmieścić w tych 8, 9 do 10 odcinków. I tak, Nekropolia. <clears throat> Co można powiedzieć o samym zamku? Zamek kiedyś był uważany za bardzo, bardzo niezbalansowany. Z prostej przyczyny tego, ile można było tych szkieletów koniec końców osiągnąć dzięki nekromancji. Jeszcze w Shadow of Death po wprowadzeniu artefaktów, kiedy można było stworzyć płaszcz wampira pozwalający na to, żeby z nekromancją tworzyć lisze zamiast szkieletów. No tak, to pamiętam bardzo, bardzo za dzieciaka idealnie mi się grało tą kampanię Sandro, w której właśnie dostajemy ten płaszcz. Natomiast tak, jeśli chodzi o sam aspekt na przykład jednostek. Nekropolia, powiedzmy tak zupełnie sobie szczerze, dzieli się na jednostki słabe. W większości to są jednostki słabe. Mamy wyjątki, na przykład czarni rycerze i upiorni rycerze, którzy faktycznie są takim, powiedzmy, asem w rękawie. Te podwójne obrażenia, klątwa, dużo HP, dużo szybkości. Tak, to jest taki wyjątek, natomiast tak, mamy szkielety, które oczywiście są naszym power stackiem, ale nie są jakieś turbo, turbo mocne. Jeśli chodzi o jednostkę drugą i trzecią, czyli o ożywieńca i o zjawy, mamy jednostki słabe i dodatkowo tych jednostek nie można pobłogosławić. W naszym zamku nie dostaniemy błogosławieństwa, a nawet jak je dostaniemy, to te jednostki są na nie, nazwijmy to, odporne, żeby nie powiedzieć w drugą stronę. Jeśli chodzi o wampiry, to tak, to też jest jedna z możliwości grania Nekropolią, tak, to oczywiście zawsze wchodzi w rakułę. <clears throat> Natomiast jak nie gramy na mapie, gdzie możemy otrzymać dużo puszek z jednostkami, no to wampiry troszeczkę odchodzą do lamusa. Ja przeproszę na chwilę.
I wracamy z powrotem do naszego zamku. Przepraszam, jestem troszeczkę delikatnie przeziębiony. I tak, jeśli chodzi o sam zamek, <clears throat> co tu można powiedzieć? Co tu można powiedzieć o samym zamku? Zamek opiera się na tym, żeby jak najszybciej zdobyć tempo. To znaczy, jak najszybciej wyfarmić dostateczną ilość szkieletów, żeby móc zrobić konserwatoria gryfów i po prostu zamienić naszą armię z nieumarłych w anioły lub po prostu kontynuować używanie wampirów i aniołów w ten sposób. Jeśli chodzi o bohaterów, mamy do wyboru kilku bohaterów, którzy są na pewno sensowni. Zacznijmy na pewno od nekromantów, zanim przejdziemy do tych upiornych czy czarnych rycerzy, jakkolwiek, po prostu czy rycerzy śmierci, nie pamiętam nazwy polskiej tych bohaterów. I tak, mamy ciekawych bohaterów w postaci Aislinn, która zaczyna z deszczem meteorytów. Mamy Taunta, który zaczyna z ożywieniem. I w sumie zanim zacznę jeszcze omawiać bohaterów, to są te dwa niuanse, nazwijmy. Zamki dobre i jednostki te żywe posługują się wskrzeszeniem. Natomiast Nekropolia i nieumarli posługują się ożywieniem, które jest dużo, dużo, dużo tańsze, natomiast w pewnym stopniu gorsze niż wskrzeszenie, z tego powodu, że wskrzeszenie ma większe value, jeśli chodzi o punkty. To znaczy więcej możemy wskrzesić ożywieniem, przepraszam, wskrzeszeniem niż ożywieniem. Ale pomijając to, mamy ogólnie jeszcze w tych naszych nekromantach oczywiście Septiennę, która zaczyna z... To się Death Ripple się tłumaczyło na... Nie pamiętam, jak się tłumaczyło. Jest Sandro, który zaczyna z Sorcery i ma Slowa w swojej książce czarów. I to jest jeden z moich typów, którym chciałbym zacząć, dlatego że właśnie ma to Sorcery i ma też specjalistę w Sorcery. Jest Nimbus od Eagle Eye'a, jest Xi, która zaczyna od Stone Skina, ma Basic Learning i to też jest bardzo fajny wybór. Jest Widomina, która oczywiście jest specjalistą w nekromancji, to tak jak zawsze. I oczywiście Nagash, który ma inteligencję, ma <laughs> obronę przed powietrzem i 350 golda, jeśli chodzi o specjalistykę. Jeśli chodzi o rycerzy śmierci, mamy Strakera, który zaczyna z trzema stakami naszych wspaniałych Walking Deadów czy ożywieńców. Jest Vokial, który zaczyna z balistyką, bez balisty, o dziwo. Jest Moandar, przepraszam, Moandor, który zaczyna też ze slowem, też ma learning i też ma nekromancję, tylko że zamiast tego, co ma Xi, czyli specjalistykę w Stoneskinie, on ma specjalistę w liszach i to jest kolejny wybór, taki dosyć sensowny, jeśli chodzi o pozostałych bohaterów. Jest Harna oczywiście ze specjalistą w zjawach, jest Tamika ze specjalistą w Black Knightach, jest Isra, który jest, powiedzmy, odwzorowaniem Widominy, tylko że po prostu w Rycerzach Śmierci. Jest Klawios, który jest, podejrzewam, odwzorowaniem delikatnym Nagasza, z uwagi na to, jaką ma specjalistykę. I jest Ranlo, który jako jedyny w naszym zamku startuje z balistą.
I wydaje mi się zupełnie szczerze, że chciałbym zacząć z Moandorem, z uwagi na ten learning. Bardzo szybko możemy wyfarmić naszego bohatera. Jak najbardziej chciałbym zacząć w ten sposób. Zaczniemy sobie z Goldem, tak jak w poprzedniej serii z Inferno. Nie będziemy wybierać botom zamków, po prostu zaczniemy i poczekamy, aż wygeneruje się mapa. I jeszcze jedną rzecz chciałem wspomnieć. To nie jest oczywiście żadna płatna promocja ani nic, ale ostatnio Monster wypuścił nowego smaka i pomimo tego, że jestem kompletnie oddany Blackowi, jeśli chodzi o napoje energetyczne, to tak ten nowy Monster naprawdę bardzo dobry. Też jest mango, więc naprawdę mi przypadł do gustu. Ale dobrze, zacznijmy rozgrywkę i tak, jeśli chodzi o boty, mamy Castle, mamy Cove, mamy Tower, Conflux, drugi Tower, Factory i Inferno. Więc tego, czego się możemy spodziewać, to tak, na pewno w podziemiach możemy się spodziewać tego Inferno. I jeśli chodzi o zamki, to wydaje mi się, że to byłoby tyle. Pozostałe powinny być już na zewnątrz, nazwijmy to w ten sposób. I tak, jeśli chodzi o pierwszy tydzień Nekropolium, co jest ważne w pierwszym tygodniu Nekropolium? Ten budynek, ten tutaj mały budyneczek. Dlaczego? Wszystkich bohaterów, których będziemy dostawać, czy to będą dobrzy bohaterowie, nazwijmy dla nas, czy tutaj po prostu czy rycerze śmierci, czy nekromanci. Dostajemy też drugi typ bohatera, tak? Który niekoniecznie musi być z naszego zamku. Tak jak tutaj w tym przypadku Giselle. I co robi nasz Skeleton Transformer? Czyli po prostu ten transformator szkieletów, tak? Nazwijmy to w ten sposób. Ja go pozwolę sobie zbudować od razu. Ten transformator działa w ten sposób, że przerzucamy jednostkę z jednej strony na drugą, klikamy Charge Creatures in the Transformer into Undead, czyli przemieniamy po prostu tą jednostkę w nieumarłego. W przypadku nieulepszonych, tam po prostu w przypadku jednostek pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego, szóstego poziomu są to tylko i wyłącznie szkielety. Natomiast przy poziomie siódmym i dodatkowo przy smokach możemy zamienić je na smoki kościane, co już jest naprawdę fajną opcją. Ale tak, jak najbardziej zamieniamy sobie tych ożywieńców w szkielety. Kupimy sobie Isrę, zrobimy dokładnie to samo za moment, tylko po prostu musimy tego Isrę wypuścić najpierw z zamku, żeby móc z tego skorzystać. Mamy zablokowane przejście tutaj. Tutaj mamy troszeczkę skarbów, tutaj jest jeszcze duel do ożywieńców. Wydaje mi się, że Isra może jeszcze tutaj zrobić delikatny skaucik tu. Jak najbardziej. Wykupimy sobie jeszcze Giselle, zanim zaczniemy wygrywać. Mamy Miriam, bardzo dobrego bohatera, jeśli chodzi o takiego side hero'ka. Tak, będziemy się posługiwać zjawami, żeby po prostu wszystkie jednostki pozostałe zamieniać na szkielety. Tutaj też mamy też po prostu ten transformator, bo HotA wprowadziła jakiś czas temu już, że właśnie na mapie też pojawiają się te transformatory tak randomowo.
I tak, jeśli chodzi o pozostałe jednostki, to kupimy sobie do końca te nasze jednostki. I tak, to sobie przemienimy, to sobie przemienimy, to sobie przemienimy i elfy również. I jak najbardziej. I mamy już całkiem fajny power stack, pomimo tego, że nie ma Galtrana, z którym najczęściej zaczynało się grając Nekropolią. I tak, możemy po prostu ruszyć, odkrywać, robić pierwsze walki. Na pewno zaczniemy sobie od tych walk, żeby troszeczkę naekspić naszego bohatera. Potrzebujemy ten learning jak najbardziej. I tak, możemy z racji tego, że nasze przyjemniaczki tutaj nie dojdą do nas, to możemy zrobić... Nie wiem, w jaki sposób to się stało, z uwagi na to, że nie mieli tego ruchu, no ale zrobimy to w sposób następujący. Jedną z moich lubianych taktyk. Z uwagi na to, że ci Simeni są szybsi od nas, no to niestety troszeczkę słabo wyszła ta walka, ale z 26 szkieletów, które stracimy, oczywiście dzięki nekromancji odzyskamy jednego. Superowo. I tak samo możemy rozwiązać tą walkę. Jeśli chodzi o te armadildy, wydaje mi się, że troszeczkę za dużo tych one-stacków zrobiłem. Niepotrzebnie kompletnie. Natomiast jeśli chodzi o walkę z armadildami, walka z armadildami będzie już troszeczkę łatwiejsza. Z uwagi na to, że one są wolniejsze zdecydowanie niż nasi poprzedni przeciwnicy. Tak, zjawa wleci tutaj po prostu. Później ten armadillo tam od dołu nie dojdzie, to tutaj tą zjawą poczekamy. Ten nasz szkielet wejdzie tu. W ten sposób. I nasza zjawa po prostu się odsunie. Tutaj zrobimy tak, żeby nasz szkielet wleciał pierwszy w tego armadilda. Trzy szkielety stracone. Mamy masterską czy mistrzowską nekromancję. Mamy tutaj złotego smoka. Wydaje mi się, że możemy wziąć expa, jak najbardziej learning, drugi skill, learning i wymaksowaliśmy to, co mogliśmy zrobić learningiem. Wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie jeszcze zniszczyć złotego smoka, jeśli chodzi o pierwszy dzień, z uwagi na to, że szkielety nie będą biły aż takich obrażeń. I wydaje mi się, że po prostu będziemy stąd wychodzić naszym Mandorem. Jeśli chodzi o bohatera, wydaje mi się, że na pierwszy dzień możemy pozwolić sobie na trzech bohaterów. Nie musimy koniecznie mieć tych bohaterów więcej w pierwszego dnia. I tak, jeśli chodzi o Giselle. Giselle może pozbierać z tego duela jednostki. Moandor może zabrać jeszcze jednostki z tego. Po prostu zrobić w ten sposób. Zawieźć te jednostki do zamku.
I to, na co my sobie możemy pozwolić, to właśnie w tym dniu możemy kupić naszą Miriam. I teraz możemy ulepszyć szkielety na następny poziom. Dlaczego? Może ktoś zapytać. Odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta i wręcz kuriozalna. <clears throat> Dlatego, że Miriam będzie jednym z bohaterów, których będziemy wykorzystywać jako bohaterów głównych. I dlatego chciałbym właśnie, żeby Miriam mogła wyjechać z tą armią. Więc zrobimy tak, w ten sposób. Mandor już ma dokończony całkowicie swoją nekromancję i Miriam na razie może pozbierać tutaj golda. <clears throat> I może też zobaczyć, co jest tu. Jakieś hordy goblinów, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o Isrę. Isra odkrywa tutaj też w dalszym ciągu. Potrzebujemy na razie golda, ale tutaj widzę, że już chyba będzie zablokowane przejście, więc możemy puścić śmiało Turkę. Jeśli chodzi o Giselle i Miriam, to tak. Miriam może spokojnie zagrać tą walkę. Jeśli chodzi o ruchy, to tak. Czy gobliny będą nas wyprzedzać? Będą nas wyprzedzać. Dobrze, to zbejtujemy je w ten sposób. <clears throat> Dokładnie tak. Tutaj zrobimy w ten sposób. Jeśli chodzi o nasze zjawy, to tak, zrobimy w ten sposób. Zobaczymy, ile stracimy. 7, ok, to jest powiedzmy ok. Mogło być gorzej. <clears throat> Tak, tutaj są te surowce. Możemy na spokojnie zabrać jednego defa. Możemy wlecieć tutaj w tych pikinierów. Oni już na 100% są wolniejsi niż nasi kościeje. I z uwagi na to możemy po prostu się ustawić odpowiednio. Tu możemy zwaitować. Tymi możemy się od razu odsunąć. I tak, jeśli chodzi o naszego kościeja, to tak, tutaj wjeżdżamy. Tutaj damy def, def, tutaj zrobimy tak. Jeśli chodzi o pozostałe ruchy, to tak, tutaj zwaitujemy. Tutaj mogą te jedynki wejść śmiało. Ta może podejść, tutaj zjawa może wlecieć. Tu jedynki mogą podejść, tutaj nasz kościej wjeżdża. Jeśli chodzi o ruchy. Wydaje mi się, że możemy tutaj kościejem wjechać. Tutaj nasza zjawa może spróbować po prostu dobić.
Nie udało jej się dobić, natomiast tutaj te straty kościej nie są jakieś takie straszne. Tak, weźmiemy sobie mistrzowską logistykę. <clears throat> Jeżeli chodzi o naszą Miriam, to pojedziemy sobie tędy. Giselle odbierze od niej jednostki tędy. Pojedziemy tak. Kupimy sobie następnego bohatera, którym może być Pyre. Oddamy balistę. Od razu zrobimy też w ten sposób. Zamienimy jednostki o tak. I Pyre odbierze armię tu. W ten sposób. <clears throat> I tak, jeśli chodzi o budowę, zbudujemy sobie wreszcie Town Halla. Isra może się rozejrzeć tutaj. Tutaj mamy bloka po tych wilczych jeźdźcach, czyli tam już jest następny biom i jest to biom Golda. Bardzo dobrze to wiedzieć. Tak, jeśli chodzi o te przyjemniaczki, no to trudno, one muszą chwilę poczekać w tamtym miejscu, więc Moandor po prostu w tej turze jeszcze pozbiera, rozejrzy się tutaj, nie ma tutaj nic ciekawego, więc po prostu w następnej turze będzie jechał tędy, więc puszczam turkę jak najbardziej. I tak. Wydaje mi się, że Miriam może śmiało się rozejrzeć tu. Niestety tam jest nasza ruda za tymi halflingami dwa razy. Nie jest to dosyć przyjemna sytuacja, tak zupełnie szczerze. O, ale chyba tutaj będzie przejście bardzo fajnie. Tutaj jest nasz tartak, też niestety naokoło. Kompletnie i też jest zablokowany przez to przejście, więc nie fajnie. No ale cóż, mówi się trudno. I tak, jeśli chodzi o te jednostki, mamy czwarty dzień. Poczekam jeszcze do końca tury z budowaniem. Natomiast tak, tych ożywieńców na pewno sobie rozwalimy. Damy troszeczkę więcej tych kościei. Tak, oczywiście Isra podjedzie do Pyre, zabierze jednostki. Pyre też została z jednym szkieletem, tego byśmy nie chcieli. I tak, Isra podwiezie armię do Moandora. I teraz nasz Moandor z balistą wygląda całkiem sensownie. I jak najbardziej możemy iść na tą walkę. Nie chciałbym robić aż takich strat. No niestety <clears throat> Wilczy Jeździec wybrał zjawy.
Jak to się mówi, unlucky. Także zamiast szkieletów zjawy, ale w sumie to nie szkodzi, z uwagi na to, że jednak to szkielety są naszym power stackiem. Możemy jechać dalej, śmiało to są po prostu dwustaki żywiołaków powietrza. Tutaj niestety od dołu wlecą w tego dużego staka, natomiast <clears throat> nie decydują się, więc bardzo fajnie. Oczywiście nasz kościej najpierw pojedzie na te duże staki, zanim zacznie zabijanie tych mniejszych. I w ten sposób jak najbardziej. O tak, jest bardzo fajnie, tym razem się udało bez straty zjawy. Tutaj mamy, a propos zjaw, to tutaj mamy same zjawy do walki. I wydaje mi się, że śmiało możemy tą walkę zrobić, a nawet powiedziałbym więcej. Zrobilibyśmy w ten sposób już teraz. Tak, jest ich 21, to nie jest duża liczba, więc jak najbardziej to jest ok. Ściągniemy sobie tutaj kontrę, tutaj możemy tymi jedynkami pouderzać. To niestety był misklik, natomiast nie szkodzi. Jeśli chodzi o zaklęcia, to teraz już nie mamy many. <clears throat> Mogłem sobie odczekać jeszcze jedną turkę, to tak, tutaj zdejmiemy kontrę. Tu możemy zdefować. Tu możemy podejść, tutaj możemy uderzyć i tutaj możemy odlecieć. Tak, oczywiście zjawy teraz będą wlatywać w tego dużego szkieleta, ale to nie szkodzi. Jedna zjawa, 7 szkieletów, jest ok. Są tutaj rzeczy do pozbierania. Isra może odciążyć naszego Moandora. <clears throat> I Moandor może śmiało lecieć tutaj. <clears throat> Dalej odkrywać, tylko odciążony, żeby miał dużo ruchu na następną turę. <clears throat> Mamy tu jakieś hobgobliny, jest kolejna skrzynka, ale zobaczymy, co jest dalej. Nie ma na razie nic ciekawego, więc wrócimy tutaj. I tak, jeśli chodzi o budowanie, wydaje mi się, że zbudujemy sobie po prostu dworek. Jednak wampiry też bardzo przyjemnie mieć. Jeszcze jak będzie ich troszeczkę więcej, plus mamy tutaj duela, co prawda na Gorgonach, więc wydaje mi się, że oprócz duela jest jeszcze coś tutaj. Natomiast zobaczymy później. Tak, tutaj mamy jakieś szkielety po doświadczenie, po skrzynkę i po golda. Bardzo fajnie. Jeśli chodzi o Miriam, to Miriam też zaraz będzie kontynuować swój szlak. Tak, tutaj możemy podjechać z powrotem Mondorem, możemy oddać nasze jednostki, ale zanim to, jeszcze chciałbym zobaczyć jedną rzecz. Niestety zapomniałem, że żeby móc korzystać, znaczy żeby móc dobudować następny poziom Następny poziom dworku trzeba mieć ten budynek, który rozszerza nekromancję. Niestety. Tak, Isra oczywiście zamieni się w ten sposób. O tak. Jak najbardziej tutaj oddamy zjawę. Tak, weźmiemy sobie wampiry, weźmiemy sobie kościei. Ojojoj. Znowu źle kliknąłem, no ale nie szkodzi. <clears throat> I zrobimy sobie w ten sposób. I zaraz tą walkę rozegramy, tylko jeszcze tak. Miriam. Te dwa duele mamy zajęte. Tutaj mamy tego kamienia. Tutaj nie ma przejścia, ale Miriam może po prostu pozbierać te surowce, które leżą tutaj przy drodze. Okej. <clears throat> Jeśli chodzi o Mandora, to oczywiście rozgrywamy tą walkę. Bardzo niefortunnie, ale niestety tak zwane shit happens. Okej, jak najbardziej jest okej. Już teraz zwracają nam się szkielety w troszeczkę lepszym, nazwijmy to, tradzie. Czy my jesteśmy w stanie to zrobić? 50 krasnoludów. Wydaje mi się, że musimy jeszcze troszeczkę pofarmić te szkielety, ewentualnie poczekać na następny tydzień. Co ja robię? Dlaczego ja zostałem ze zjawą, nie z wampirem? Niestety nie uda się przez to zebrać tej skrzynki w tym dniu, ale to nie szkodzi. Tutaj mamy w końcu drewno. Zbawienie. Gdyż drewna najbardziej nam brakuje. Rudę już będziemy mieli. W zasadzie drewno, bardziej golda niż drewna. Więc po prostu w tym dniu nic sobie nie zbudujemy. Ale to jest jak najbardziej ok. I możemy kontynuować. Tutaj dozbieramy ten kamień, tutaj kamień, drewno. Tutaj jeszcze są klejnoty i drewno. I jeśli chodzi o Istrę, tutaj Moandor widzę jest więzienie, więc tym więzieniem też sobie się zainteresujemy oczywiście. Bardzo chciałbym w pierwszym tygodniu zbudować lisze, bardzo bym się z nich cieszył, jeżeli udałoby się takowe zbudować. Czy się uda, to się okaże. Natomiast tak, taki jest plan. Zobaczymy, jak ta walka się potoczy.
No niestety. Dwa morale. Nie fajnie. Ale mniejsze straty w dalszym ciągu niż komputer. Wydaje mi się, że jak najbardziej ok. Dostaliśmy Mortona z kolejną balistą, jakby pierwsza się rozwaliła, ale mamy jednostki, które możemy przemienić w Transformerze na szkielety, więc jak najbardziej fajnie. I oczywiście podwozimy tą armię tu. Mortona zostawimy na razie z tym jednym niziołkiem. Jeśli chodzi o Isrę, to oczywiście Isra zostawia Moandora z wampirami. W zasadzie może zostawić te wampiry po prostu i będzie jechał z powrotem w tą stronę. Tak, Pyre zabierze jednostki od Isry i będzie wracać. Oczywiście nie odwiedziłem tego budynku, więc też go odwiedzimy. Tutaj jest jeszcze obelisk do odwiedzenia. Tutaj są surowce do zebrania. I tak, jeśli chodzi o nasz zamek, tak jak mówię, chciałbym bardzo mauzoleum, więc zbudujemy gildię magów i w następnej turze postaram się je wybudować. Wydaje mi się, że bez problemu nam się to uda, z uwagi na to, że mam 2000, ale wiadomo, lepiej dmuchać na zimne. I tak, jest mauzoleum, superowo. I tak, jeśli chodzi o Pyrę, to tak. Pyrę wraca z tymi jednostkami do Transformera. Chciałbym zebrać jeszcze pieniądze na nasze przyszłe wydatki. Miriam może zabrać te jednostki, to będzie dodatkowe 18 szkieletów. Bardzo ciekawe przejście. Dwa wyjścia z podziemia obok siebie. Bardzo ciekawe. I tak, czy mi starczy na te lisze? Nie starczy. Okej, to wydaje mi się, że najsensowniej będzie zrobić to w ten sposób. Po prostu te szkielety ulepszyć i dokupić nawet jednego lisza, bo jednego, ale zawsze coś. I znowu z powrotem mamy 71 szkieletów, w zasadzie kościejów, nie szkieletów, bo to są ulepszeni. Tak, zostawiamy ze zjawą. I teraz Giselle jedzie w drugą stronę, może zajechać tu. I po prostu jak najdalej w tą stronę. Isra odbierze od niej jednostki. Stawię ze zjawami w ten sposób, jak najbardziej. I z powrotem tutaj. Te zjawy na dobrą sprawę możemy już zostawić w ten sposób. Jednostki możemy ustawić tak. Nie dokładnie tak jak chciałem, ale tak. I możemy na spokojnie Moandorem się przebijać. Tutaj wychodząc z podziemi. <clears throat> Tu możemy zwaitować, tu dev, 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 tu wait. No i niestety przez to, że są oceanidy, to niestety będziemy musieli im oddać i one w następnej turze ruszą się przed nami. Te też, więc jeśli chodzi o straty, to będzie ich całkiem sporo. No ale z 7, minus 7 możemy powiedzieć, bo te 6 się zwróciło. I tak, jeśli chodzi o wyjście tutaj, tutaj też mamy rusałki. Tutaj najprawdopodobniej może być Cove, z tego co widzę, tak jak w poprzedniej grze. Też pierwszym bohaterem, znaczy przeciwnikiem, którego zniszczyliśmy, był brązowy, natomiast ja jeszcze turę sobie poczekam, zanim się wybierzemy w tamtym kierunku. Kto jest szybszy, czy wy, czy wy? A macie tą samą szybkość, to nie ma znaczenia. Bo chciałbym po prostu pozbierać jeszcze troszeczkę środków na dalsze eskapady. Jak najbardziej ten kierunek może to zaoferować. I tak, jak najbardziej możemy puścić turkę. No ale to by było na tyle. To jest pierwszy tydzień Nekropolii. Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek i ogólnie, że spodoba wam się nowa seria Nekropolii. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście subika, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i co? Ja byłem ja, wy byliście wy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Cześć!